Ja unboxuję Dusta. Dobra. Witamy serdecznie w unboxingu zestawu startowego Dust Tactics Kampfgruppe Florentine. Jest to zestaw startowy Luftwaffe. Delikatnie rozpoczynamy unboxing. Otwieramy, e, zdejmujemy folię. Folia idealnie zdjęta, superowo. Bach. Dust dla prawdziwych mistrzów wojny. Lubię unboxować Dusta. Lubię pokazywać, co jest fajnego w tych zestawach. Tak zwane plug and play znowu, czyli otwieramy i gramy. Co mamy w zestawie startowym do Dusta? Opa! Pięknie zabezpieczone. Możemy tym rzucać, jest fajnie. Dobra, mamy zestaw, mamy figurki pojedynczych kompanów. Bach, elegancko. Mamy do nich podstaweczki, żeby mogli latać. Podstaweczki, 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 fajnie. Figureczki są. Figurki w Duście są o tyle fajne, zero sklejania, zero składania. Bach, gotowy do strzelania, gotowy do wywalenia z bazuki. Jest. Oddzielnie piechota. Oddzielnie pani bohater. Również. Bardzo fajna. Bardzo fajna. Z tej strony tutaj jeszcze kafle terenu dwuwymiarowe i karty, aktualne karty do wszystkiego, co mam w walce. Karty, zdolności specjalne, statystyki, czadowo. Dobra, to był, to jest pierwszy pięterko. Bach, trójwymiarowa przeszkoda, super. Do tego działo, super. Popodkładowane, kalkomania, gotowa. Nic tylko odpalić, złożyć, cisnąć. Dalej, kurde, świetnie. Bach, to jest ekipa do działa, świetnie. Kolejna trójwymiarowa przeszkoda. Gotowa, też popodkładowana. Bach, co dalej? Kosteczki. Potrzebne do Dusta. Kosteczki Niemców, dwanaście sztuk. Można grać spokojnie. Co jest super? Mata. Mata pełni gumowa, fajna. Naprawdę jakościowo bardzo fajna mata do grania w Dusta. Bach, wszystko mamy. Bach, bach. Do tego będę miał jeszcze kafle, dodatkowe budynki. Budynek. Instrukcja.
Dodatkowo zawsze kupując Dusta, e, dystrybutor na Polskę zapewnił, że dostajemy po polsku podstawową wersję. To było tyle, jeżeli chodzi o unboxowanie zestawu startowego Dust Tactics. Akurat mamy Luftwaffe, od którego sam zaczynam granie. Na front, bohaterowie!